Kawa, której się oczywiście nie napiję. Jest. Na to zwrac-, zawsze zwracacie mi uwagę. Dzisiaj temat, który podsunęliście mi na ostatnim live'ie, ponieważ zapomniałem totalnie o tej serii, którą robiłem, czyli jakieś konkretne wydarzenie czy święta oczami policjanta. Zapraszam.
Jasna cholera, mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Tak jak wspomniałem, dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co robimy podczas Wszystkich Świętych, jak wyglądają nasze działania, jak to wyglądało z mojej perspektywy. Ja dzisiaj nagrywam sobie w domu, ponieważ mam wolne i się byczę i nie chcę mi się szczerze powiedziawszy nigdzie jeździć, także ugoszczę Was przy swoim stoliku. Dalej, jak widzicie, katuję koszulę od Helikona. Muszę sobie jakieś zdanie o niej wyrobić, zanim nagram film, szpejozę. Ale jest już nagrana szpejoza o czym innym, więc zapraszam Was. Najprawdopodobniej jeszcze w tym tygodniu zmontuję film. Będzie trochę o sprzęcie. Dobra, więc jak wyglądają nasze działania podczas Wszystkich Świętych? I generalnie jak wygląda charakterystyka pracy? Nie będzie to nic bardzo odkrywczego, bo po pierwsze dużo zależy od tego, jak wypada Wszystkich Świętych. Jeżeli Wszystkich Świętych wypada akurat troszeczkę inaczej niż w tym roku, czyli tak naprawdę wypada w środku tygodnia, jest rozdzielone na przykład dniami roboczymi, no to sytuacja wygląda zgoła inaczej. Najczęściej dzień przed Wszystkich Świętych wygląda mniej więcej tak jak sobota czy piątek, czyli no, jak ludzie mają, jak ludzie wiedzą o tym, że mogą sobie pozwolić i nie iść jutro do pracy, to po prostu spożywają alkohol. Pootwierane są kluby, jakieś tematyczne imprezy, tym bardziej, że jest to Halloween, więc wszystkie jakieś bary, wszystkie jakieś bale przebierańców, przebieranie się w jakieś straszne czy też mniej straszne stroje, imprezy tematyczne mają miejsce i na mieście dzieje się dużo. Jeszcze w tym roku na dodatek jest ta jesień względnie ciepła, co tylko potęguje ten efekt imprezowy, że tak to nazwę. W tym roku niestety, znaczy stety, niestety, no niestety z tego względu, że jak to przy takich alkoholowych imprezach zachęciło do, to, do, to ludzi do robienia głupich rzeczy. Wszystkich Świętych wypadł w ten sposób, że hmm, chyba z tego co pamiętam, Halloween było w czwartek, dobrze mówię? Wszystkich Świętych było w piątek, potem yy, drugiego listopada to chyba była sobota, także no można powiedzieć, że kumulacja najgorsza, jeżeli chodzi o, o imprezowanie i o naszą pracę, bo naprawdę ten dzień po Wszystkich Świętych to była jakaś tam masakra. Ja na szczęście miałem wtedy chyba na rano, w ogóle w ten, przez ten okres świąteczny pełniłem służbę na rano, więc ja tego tak nie odczułem, ale z tego, co mówili mi koledzy, no to na mieście był Armagedon, czyli tak jak to zwykle bywa. Jakieś kradzieże, pobicia, bójki na mieście, różne dziwne rzeczy, pełna izba wytrzeźwień. No tutaj można sobie zobaczyć nawet na filmie, jak, jak to wygląda. Więc takie zdarzenie gdzieś tam z alkoholowymi uniesieniami mieli jak zwykle policjanci na drugiej i na trzeciej zmianie, szczególnie na zmianie nocnej, bo ta zmiana poranna była zadaniowana troszeczkę inaczej. Ze względu na ogromne zmiany w organizacji ruchu, szczególnie przy cmentarzach i jakichś miejscach kultu religijnego, potrzebne były do skierowania dodatkowych sił policjantów, szczególnie Wydziałów Ruchu Drogowego, którzy z kolei byli wspierani przez policjantów innych pionów. Na przykład u nas wyglądało to tak, że na tą poranną zmianę było skierowanych czterech policjantów, gdzie ja z moim partnerem pełniłem normalną służbę w ramach mm, obsługi interwencji, zwykłą służbę patrolową, tak jak, taką jak zawsze pełnię. Przepraszam za moją chrypę, ale jestem trochę chory. A dwóch innych policjantów zostało po prostu wysłanych na odprawę do wyższej jednostki, gdzie zostali przydzieleni do policjantów ruchu drogowego i pełnili służbę w ramach akcji Znicz. I teraz jak co roku akcja Znicz była przede wszystkim wymierzona przeciwko kierowcom łamiącym przepisy ruchu drogowego i jeżdżącym po alkoholu. I jak co roku policja, szczególnie drogówka, ujawniła bardzo dużo osób, którzy prowadzili pod wpływem alkoholu właśnie, ponieważ, tak jak powiedziałem, jeszcze okoliczności, w jakich przypadło Wszystkich Świętych w tym roku, czyli praktycznie zaraz przed weekendem, były okolicznościami, które spowodowały to, że bardzo dużo osób dzień wcześniej mocno poimprezowało. No a rano co? Trzeba wsiąść w auto, jechać na groby. Najlepiej zrobić to wcześnie rano, żeby jeszcze gdzieś tam nie wpieprzyć się w jakieś korki, w jakieś chore szukanie miejsca pod cmentarzem. Więc wsiadając do samochodu, oczywiście nie badając się wcześniej, napotykają często na przesiewową kontrolę trzeźwości, która powoduje to, że policjant ujawnia ich jako sprawcę przestępstwa lub wykroczenia drogowego, czyli prowadzenie pod wpływem alkoholu. A też na przykładzie nawet własnej jednostki widziałem chyba dwóch policjantów ruchu drogowego, którzy akurat taką osobę zatrzymali i wykonywali z nimi tam jakieś dalsze czynności u nas w pokoju, gdzie wykonuje się czynności z zatrzymanymi. Druga sprawa to jest właśnie to, co przed chwilą widzieliśmy i o czym już wspominałem, kierowanie ruchem. Tym najczęściej zajmują się policjanci ruchu drogowego, zresztą policjanci ogniwa patrolowo-interwencyjnego, którzy nie mają, czy na przykład oddziałów prewencji policji, którzy nie mają dodatkowego przeszkolenia, mogą kierować ruchem tylko w dwóch przypadkach. Jest to kierowanie ruchem na miejscu kolizji lub wypadku drogowego, albo kierowanie ruchem w ramach imprezy masowej. Policjanci byli też, z tego co widziałem, wspierani przez funkcjonariuszy Straży Miejskiej, zresztą też jak co roku. Potem, kiedy ja po służbie pojechałem na groby, to też pamiętam, została chyba właśnie Straż Miejska na miejscu, ale już było wszystko mocno rozładowane, bo ja pojechałem późnym wieczorem. Natomiast i tak tych ludzi było od groma. Kolejna sprawa, która pojawia się przy Wszystkich Świętych, a nie pojawia się podczas innych gdzieś tam świąt, wakacji czy przerw, no to są kradzieże cmentarne. Kolejna plaga, która praktycznie przydarza się co roku. Prowadzona jest tak zwana akcja Hiena przez Straż Miejską, gdzie strażnicy miejscy często wyposażeni nawet w noktowizję, nawet w noktowizję. Pozdrawiam w tym momencie jednego ziomka, który prowadzi Instagram, jest właśnie strażnikiem miejskim i robi to bardzo fajnie. Bardzo wiele rzeczy w ogóle się dowiedziałem o Straży Miejskiej, czego nie wiedziałem. O ich wyposażeniu dzięki niemu. Dam link do jego profilu na Insta w opisie filmu. Pozdro mega, bo fajnie to robi. I która jest właśnie ukierunkowana na ujawnianie i ujęcie czy zatrzymanie takich sprawców właśnie w ramach czynności, które realizuje Straż Miejska. No cóż, jest to chyba szczyt skurwa, jaki można zrobić według mnie. Ukraść coś z grobu, ukraść coś komuś, który nie ma możliwości się przed tym obronić. No trzeba mieć naprawdę ogromne pokłady skurwa w sobie, żeby coś takiego zrobić. Wiecie, kiedy robicie to komuś na przykład w pociągu, wyciągacie mu portfel, wiąże się to jeszcze gdzieś tam z jakimś ryzykiem. Musicie się skonfrontować z tą drugą osobą, która może na przykład to poczuć, przyłapać was na gorącym uczynku, czy robicie włamsko do domu. Może być identyczna sprawa, ale tak naprawdę idziecie w miejsce, gdzie człowiek nie ma tak naprawdę żadnych, żadnej możliwości, żeby się przed wami obronić. A wy po prostu jak ostatnie tchórze podchodzicie do grobu i żerujecie na cudzej krzywdzie, no to niestety, ale zero litości dla takich ludzi i szacun dla y, strażników miejskich, którzy z tym walczą. Więc tyle, taki krótki filmik na temat pracy w Wszystkich Świętych. Jak zwykle było mega dużo roboty dla Wydziału Ruchu Drogowego i dla policjantów, którzy ich wspierali, w tym dla policjantów z mojej jednostki. Szacunek dla Straży Miejskiej za prowadzone działania i za wsparcie, które udzielają nam. Odcinek na szybko, odcinek krótki, bo tak jak mówię, mam wolne, chciałbym trochę z niego pokorzystać. W tym tygodniu jeszcze najprawdopodobniej spodziewajcie się nowej szpejozy, będzie trochę o mojej wcześniejszej kamizelce typu plate carrier. Zresztą kamizelki się pozbywam, sprzedaję ją mojemu znajomemu, <clears throat> bo teraz korzystam po prostu z innego rozwiązania. Tyle, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam na mojego Insta, Face'a, Discorda, grupę na Facebooku. Ja idę dalej chillować. Pozdro, na razie, cześć, hej.